Budowa drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden na odcinku Tczew-Czarlin. Zgodnie z ostatnią aktualizacją umowy, wartość projektu wynosi czterdzieści jeden milionów trzysta dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem złotych i siedemdziesiąt trzy grosze.
W bieżącym tygodniu wykonywano następujące roboty. Roboty drogowe od trzynastego do siedemnastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Na odcinku miejskim od Alei Wojska Polskiego do ulicy Armii Krajowej. Wykonywanie koryta na poszerzeniu w kilometrach czterdzieści jeden plus trzysta do czterdzieści jeden plus dziewięćset, strona lewa. Wykonywanie stabilizacji cementem w kilometrach czterdzieści jeden plus trzysta do czterdzieści jeden plus dziewięćset oraz chudego betonu. Sfrezowanie nawierzchni w kilometrach czterdzieści jeden plus dziewięćset do czterdzieści jeden plus sześćset, strona lewa. Układanie krawężników na skrzyżowaniu ulicy Kociewskiej z D K dziewięćdziesiąt jeden. Na odcinku pozamiejskim od kilometra czterdzieści dwa plus dwieście. Wykonywanie warstwy wiążącej w kilometrach czterdzieści trzy plus czterysta do czterdzieści trzy plus dziewięćset pięćdziesiąt, strona prawa. Wykonywanie stabilizacji cementem, jezdnia prawa w kilometrach czterdzieści trzy plus dziewięćset pięćdziesiąt do czterdzieści cztery plus dziewięćset. Wykonywanie koryta na ulicy Głowackiego. Zamknięcie skrzyżowania D K dziewięćdziesiąt jeden z ulicą Głowackiego. Roboty mostowe od trzynastego do siedemnastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Kładka pieszo-rowerowa. Malowanie powierzchni betonu podpór. Most nad kanałem Młyńskim. Reprofilacja powierzchni betonu ścian przyczółków. Wiadukt nad linią kolejową. Wykonanie nawierzchni na lewej kapie. Montaż barier ochronnych na lewym gzymsie. Wykonywanie izolacji natryskowej z metakrylanu metylu w obszarze urządzeń dylatacyjnych.